Witaj, za kilka dni startuje mój nowy kurs, wyzwanie Podnoszę pozytywne wibracje, o którym za chwilę opowiem. Ale najpierw chcę zaprosić Cię w najbliższych dniach od jutra, czyli od środy do kolejnej środy przez te kilka dni, ale bez weekendu, na takie codzienne, 5-minutowe poranne live'y tutaj na YouTubie o godzinie 7. Specjalnie po to, żeby to była tak wczesna pora, by móc spokojnie zacząć swój dzień, a razem będziemy praktykować najprostszą wersję metody opukiwania, po to, żeby też zdjąć z siebie takie poranne napięcie, tą gonitwę i ze spokojem przygotować się do całego dnia. Kończyć będziemy też to taką pozytywną intencją. A teraz słów kilka na temat tego wyzwania, które startuje już 18 lipca. Bardzo serdecznie chciałabym Cię tutaj zaprosić do wspólnej przygody, gdzie przez 10 dni będziemy kierowali swoją uwagę na pozytywną energię, na podnoszenie pozytywnych wibracji. No, dlaczego i po co? No, ponieważ żyjemy często w stresie, nie da się ukryć, nieraz czujemy się w ciągłym takim wirze negatywizmu do tego stopnia, że trudno nam jest odnaleźć pozytywne aspekty i doświadczenia na co dzień w naszych codziennych różnych doświadczeniach. Czasami nasz mózg tak już się przyzwyczaja do tych negatywnych doświadczeń, że żyje w stanie takiego ciągłego zagrożenia. No i jeżeli też nieustannie skupiasz się na takim negatywnym myśleniu, na samokrytyce, na zmartwieniach, na narzekaniu, na stresie, to twój mózg też staje się bardziej reaktywny, podatny na lęki czy depresyjny nastrój, jest też bardziej skupiony na zagrożeniach, jakby szuka tego. Ponadto też mamy takie większe zdolności do tego, żeby być w złości, smutku czy poczuciu winy. No ale przecież nie każdy reaguje tak samo w takich samych warunkach, tak? Nie każdy tak samo się czuje. Dlatego pojawił się ten pomysł na to wyzwanie, żeby skorzystać tutaj z różnych możliwości, żeby wykorzystać siłę naszej intencji, naszego skupienia na pozytywach, siłę budowania nowego nawyku i możliwości naszego mózgu, czyli tak zwaną neuroplastyczność, oraz także siłę spotkań w grupie, żeby dać sobie szansę na zbudowanie nowego schematu. My możemy w mądry i świadomy sposób zmienić tory uwagi i wzmacniać to, co jest pozytywne, ale też bez takiego udawania, że negatywne nie istnieje, bez takiej toksycznej pseudopozytywności. No i dlatego pomysł na to wyzwanie. Wykorzystamy tutaj takie małe uważnościowe zadania kierujące uwagę na pozytywy, metodę szczęśliwego mózgu, czyli taką praktyczną naukę chłonięcia dobra, zbierania pozytywnych doświadczeń, wzbogacania ich, absorbowania i łączenia i doładujemy to wszystko opukiwaniem. Organizacyjnie wygląda to w ten sposób, że zbieramy się w zamkniętej grupie na Facebooku.
Pierwszego dnia, jeśli masz ochotę się zobaczyć ze mną i z innymi uczestnikami, zapraszam Cię na takie wieczorne spotkanie na żywo, na Zoomie, a później czekają Cię codzienne poranne ćwiczenia. Na dobry początek dnia znajdziesz tu krótkie zadanie, takie do 10 minut i wieczorne ćwiczenie, czyli co wieczór przeznaczasz około 3-5 minut na podsumowanie danego dnia i utrwalenie doświadczenia. Jeżeli będziesz tylko chciał, jeżeli będziesz tylko chciała, możesz to dodatkowo wzmocnić jeszcze prowadzoną medytacją. Na zakończenie też spotykamy się na żywo, żeby podzielić się własnym doświadczeniem, żeby dodać sobie też motywacji do dalszej drogi. Także informacje o uczestnictwie i też link po więcej znajdziesz tutaj w opisie. A teraz już zapraszam Cię do wspólnej zabawy, podnoszenie pozytywnych wibracji. Zapraszam Cię na te codzienne live'y. No i mam nadzieję, że widzimy się też już razem na kursie, tak? Żeby razem podnosić pozytywne wibracje.